M jak miłość 1890 odcinek, 18 listopada 2025 roku, to ślub i wesele Kamy, Michalina Sosna i Marcina, Mikołaj Roznerski. Martyna, Magdalena Turczeniewicz, nie zniesie tego najlepiej i interweniować będzie musiał Jakub, Krzysztof Kwiatkowski. Co dokładnie się wydarzy? Oto szczegółowe streszczenie 1890 odcinka M jak miłość, który ukaże się w dniu 18 listopada 2025 roku. M jak miłość, czas na ślub i wesele. W 1890 odcinku, 18 listopada 2025 roku, polskiego serialu Kama, Michalina Sosna i Marcin, Mikołaj Roznerski, powiedzą sobie sakramentalne tak. Wesele odbędzie się w bistro Nasz Zielony Sad, przed którym zjawi się Martyna, Magdalena Turczeniewicz. Zrozpaczoną kobietę w porę zauważy Jakub, Krzysztof Kwiatkowski, który zabierze ją stamtąd, by nie narobiła sobie wstydu. Tym samym przegapi większość wesela swojego najlepszego przyjaciela. Co jeszcze się wydarzy? Po szczegóły z 1890 odcinka M jak miłość, który ukaże się w połowie listopada, zapraszamy do poniższego streszczenia. M jak miłość, odcinek 1890 streszczenie szczegółowe. Streszczenie 1890 odcinka M jak miłość prezentuje się następująco. W dniu ślubu Erwin ma dla Kamy wzruszający prezent, welon należący do jej babci. Panna młoda przed uroczystością jest tak zdenerwowana, że musi wziąć tabletki na uspokojenie, po których w końcu zasypia. A gdy dziewczyna nie przyjeżdża do USC, weselni goście są w szoku. Tymczasem dla Martyny ślub Marcina oznacza kolejny kryzys i łzy. Wcześniej trudne chwile czekają natomiast Olka, bo Klaudia, dziewczyna, której naraził się niedawno w barze, zjawia się nagle w klinice i okazuje się nową stażystką, a przy okazji Aneta odkrywa, jak jej mąż dokazywał na wieczorze kawalerskim Marcina. M jak miłość, odcinek 1890 emisja. O której oglądać w TVP2? Premiera 1890 odcinka M jak miłość odbędzie się we wtorek 18 listopada 2025 roku, o godzina 20:55, na antenie TVP2. M jak miłość, aktualna obsada. Przez polską telenowelę przetacza się cały zastęp aktorów i aktorek, a w każdym odcinku skupiamy się na wyłącznie kilku wątkach, stąd wielu odtwórców głównych ról nie widnieje na naszych ekranach nawet przez kilka tygodni. Obecnie w M jak miłość występują przede wszystkim.